I mamy gang, gang. Na bałutach imba, zagrajmy w krapa. W Łodzi mamy gang, na bałutach imba. Zagrajmy w krapa. Jesus mi docina, Mariola Panama. Wypijmy razem, o, pijmy razem, kotku. W Łodzi mamy gang, na bałutach imba. Zagrajmy w krapa. Jesus mi docina, Mariola Panama. Wypijmy razem, o, pijmy razem, kotku. Siedzę sobie w chacie, Jesus do mnie mówi, nalajcie, ej. Majer Kopyto i Rudy na bausie mówią do mnie Micielski, cześć. Ja do nich przez fona mówię, chuj mi dziś nie staje. Weź, montuję dziś odcinek, ej, nie mam czasu na kurwę sad face. Mieczysław, Wieczysław, szmata i jebana przyszła mi pod klatkę, no stress. Wyjebę go z chaty granatem totalnego rozpierdolu. Bang gang, piszę to dla hajsu. Patronite się zgadza, więc posaj ziom. Robię sobie harem z chaty i będzie orientacja moje many many. Galera już czeka, kurwy, ci co nie dają hajsu. Nie nice. Tonę w kasie na chacie, na klacie wypisane mam hajs. Mariola przyszła wymosować mi stopy rękoma. To jest nice. Honey, barachlator czeka, aj. W Łodzi mamy gang, na bałutach imba. Zagrajmy w krapa. Jesus mi docina, Mariola Panama. Wypijmy razem, o, pijmy razem, kotku. W Łodzi mamy gang, na bałutach imba. Zagrajmy w krapa. Jesus mi docina, Mariola Panama. Wypijmy razem, o, pijmy razem, kotku.